Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ze mną są widzowie i gramy dzisiaj w gierkę na Robloxie, która nazywa się The Sky is Falling, czyli niebo będzie upadało na nas. Jest to coś w stylu disasterów, więc mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie 12 tysięcy łapeczek do góry, subskrybujcie kanał, dzyndzolcie dzwoneczkiem i wpadajcie na bellastaj.pl. O co chodzi szybko w tej gierce? Musimy wybrać sobie game moda, czyli czy będzie to normal, ice czy hardcore. Jak grać, po prostu z góry będzie nam spadało niebo. Ono nie będzie normalne niebo, tylko będzie miało różnego rodzaju kształty, o jak teraz widzicie. No i ta jasność to jest właśnie podpowiedź dla nas, że trzeba tutaj stanąć, to wtedy przetrwamy. A ciemne to będzie tutaj właśnie ta przeszkoda i jak wtedy ktoś stanie na to ciemne, no to po prostu pada. Ja sobie usunęłam do tej gry ogon, aby mi przypadkiem nie przeszkadzał. No i tak to właśnie na tym polega. Są bardzo różne tutaj kształty. Im późniejsza fala, jak tutaj widzicie mamy wave piątą, tym będzie trudniej i ogólnie te wszystkie będą przeszkody tutaj szybciej się pojawiały. No więc to też jest mega, mega wielkie utrudnienie. Ojejku, jak tutaj poszłam na skrawek, ale to chyba zły był pomysł i chłopak poszedł za mną, ale lekko go tam dotknęło to i widocznie jeszcze nie padł. Okej, dobra, ja mam chyba tutaj 3 życia jakby, te serca chyba wskazują na życia nasze. No i co tutaj jeszcze powinnam wam powiedzieć? Chyba już wszystko wiecie, tutaj będzie coś coming soon, może jakieś inne mapy czy coś takiego, albo tryby, no nie wiem, zobaczymy. Ta gierka, teraz mój serwer mieści 20 osób, więc dawno nie było takiego serwera, na którym było tak dużo ludzi, więc dużo nas tutaj jest, fajnie, no i jak na razie jakoś nie przeszkadzamy sobie, więc spoko, bo chyba każdemu zależy, aby zdobyć jak największą ilość punktów. Tutaj mamy oczywiście leaderboarda i możemy sobie zobaczyć, kto na jakim jest miejscu. No ale ja podczas przygotowywania do odcinka po prostu nie grałam, a tutaj ogarniałam dźwięk i obraz i takie tam, po prostu nie jestem pierwsza. Ubolewam nad tym, no ale trudno. Może jakoś tutaj się wycwanię i po prostu sprytem dam radę, a inni może padną, chociaż no ja widzę, że tutaj są dobrzy gracze, więc no nie wiem, czy mi się to uda. Okej, <clears throat> chłopak już padł. Także zostaliśmy my. Dosyć dużo nas zostało. O nie, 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 nie. Oj, widzieliście? No już troszeczkę serduszka mi zabrało i tak jakby mam, okej, czyli mam 2 życia, bo miałam przed chwilą 3 i chyba może jeszcze raz mnie musnąć ściana, to wtedy przetrwam, ale już później to nie. No okej, no i na tym właśnie wszystko polega ta gra. Jest ona dosyć łatwa, link do gry będziecie mieli w opisie, więc jak będziecie chcieli sobie, to w nią zagracie. No i bardzo mi się ona podoba i chciałabym właśnie, żebyście takiego typu gry, takie disastery, oj, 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 ze mną właśnie O, kojarzyli. No, także fajnie. Padłam niestety, wykorzystałam to jakby 3 życia w tej rundzie. Kto tutaj przetrwał? Nie, nie chcę jechać. No dosyć dużo ludzi przetrwało, słuchajcie. O, dalej kamery już nie odsunę, niestety. Zobaczę, co tutaj jest coming soon, więc w sumie pojadę sobie. Okej, tą drogą, zobaczmy. No nie wiadomo, nie wiadomo. Nie wiem też, jak nowa jest ta gra, ale podejrzewam, że wyszła ona w tym roku, chociaż też nie jestem pewna. Okej, idę dalej. Tutaj jest co? Aha, no i ogólnie gierka się kończy, runda, aż ktoś po prostu zostanie jeden i on padnie. No to na tym to właśnie polega. Tu mamy jakieś serduszko, ale czy ono coś robi? Nie, po prostu jest serduszko i ładnie wygląda. No dobra, no to idziemy sobie tam na początek, bo zaraz ktoś tam padnie na pewno i będziemy sobie na Game Moda właśnie głosowali. Ja na razie, słuchajcie, żeby się wczuć w tą grę, to dam normal, bo poza odcinkiem w nią nie grałam, teraz pierwszy raz. A później, może jakoś pod koniec odcinka to sobie włączymy hard, zobaczymy, <laughs> jak nam to pójdzie. Oj, będzie wtedy śmiesznie. No dobra, patrzymy. Zostały 3 osoby, 2 dziewczyny, jeden chłopak. Dość dobrze sobie radzą. I jest to wave 55, to naprawdę jest kozacki wynik. Wow, zobaczcie, jak to mega szybko już idzie, coraz szybciej. Dlatego naprawdę, no podziwiam, bardzo fajnie im to idzie. I trzymają się nadal 3 osoby. Ale akurat teraz mają tak farta, że te jasne pola są blisko. A jakby były na przykład gdzieś na krawędzi, to już podejrzewam, że nikt by nie przetrwał. No nieźle, słuchajcie, 3 osoby, okej, 2 osoby już padły, więc dziewczyna to wygra. Tylko pytanie, do której wave właśnie dotrwa. Jest 67. Nice, ja w sumie nie zwróciłam uwagi, która była moja ostatnia wave, więc zapiszcie sobie. Słuchajcie, mam tu długopis i kartkę. Ja sobie na wstępną rundę zapiszę, do której właśnie fali tych przeszkód dotrwałam. No i chciałabym swój po prostu rekord pobić. Okej, mamy wstęp 30 sekund, zaraz tutaj będzie głosowanko, także poczekamy na te głosowanie i widzimy się z powrotem. Okej, mamy game mode normal, także w porządku, tutaj się musimy rozkręcić po prostu. No i zaczynamy. Wave pierwsza, na razie spokojnie to leci, dobra. Mamy tu jasne pola, które później coraz bardziej się stają jasne i mamy pewność, że to jest dobre miejsce, na którym stoimy. No dobra, teraz nie muszę zmieniać swojego miejsca. No i sobie tutaj mogę przetrwać. Skoro mamy te 3 życia, to naprawdę jest warto ich na razie tutaj nie tracić na tym poziomie jakby takim łatwiejszym, na tych początkach tej gry, bo później naprawdę one się mogą nam przydać, kiedy te niebo będzie spadać coraz, coraz szybciej. Także staram się i chciałabym zachować te 3 serca jak najdłużej mi się uda.
No i dobra, szukam coś jasnego. Widzowie, tutaj część z nich specjalnie lata koło mnie, słuchajcie. Aby było ich widać, cwaniaczki jedne. Dobra, mamy tutaj coś długiego, takiego jasnego, także spoko. Okej, ktoś już padł. No dobra. No na razie w sumie jeszcze się z tego nie cieszę, bo wave jest 10, także chciałabym jeszcze dalej tak dotrwać. Ale w sumie im mniej przeciwników mamy, tym w sumie lepiej. Dobra, mamy tutaj jasność, ale ładnie to wygląda z góry, słuchajcie. Musicie sobie zagrać w tą gierkę, normalnie musicie, ona jest fajna. Taka, no na spokojnie do pogrania. Oj, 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 nic nie widzę. Okej, trzeba sobie przybliżyć kamerę, bo czasem już te niebo nam zasłania. Dobra, szukam coś jasnego. Tutaj dziewczyny już padły i tam jeden chłopak. No i stoją i nam kibicują chyba. Okej, ja sobie tutaj stoję. Kibicują Bella, widzę. Tu do jasnego, dobra. Wave 17. No, wolałabym jeszcze tak z 20, 25. O, coś takiego, to byłabym już zadowolona. I myślę, że dotrwam do tylu, ponieważ mam 3 życia jeszcze, także dość sporo. No i jest już wave 20, także jest elegancko. O, tutaj takie piękne. Dobra, to było akurat w miarę łatwe. O, nawet nie muszę zmieniać miejsca, bo ponownie to samo. I teraz gdzie? Tutaj, dobra. Oj, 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 myślałam, że już ktoś padnie. No dobra, zostajemy tutaj. Okej, 24 już. Tutaj, tutaj, tutaj do jasnego. Jest! Udało mi się, słuchajcie, chyba w ostatniej sekundzie. Tu, pyk, dobra. Okej, no już chłopak ten padnie, jak teraz go dotknie te niebo. No teraz już wielu ludzi ma po jednym życiu. No dosyć dużo ich ma, jest w takiej sytuacji. Dobra, okej, tutaj. No dobra, ktoś już tam padł znów. No ładnie, ładnie, tutaj już się sytuacja klaruje, jest coraz mniej osób. Ej, no teraz to już mam normalnie aż ambicje na to, aby zostać jakby do finału. Z 3 osobami już tutaj jakby się mierzyć na mapie pod koniec. Ojejku, mam nadal 3 życia, a niebo już na maksa schodzi na dół właśnie, więc już jest coraz ciężej. 37, a ktoś tam miał ponad 50, także <laughs> ho, tamto to co to musiało być w końcu. O, taka śnieżynka piękna. O, jejku, jejku, lecimy do jasnego. Dobra, ale emocje, słuchajcie, 41 runda. No pięknie, podoba mi się to. 42, a ja nie muszę zmieniać nadal miejsca, bo są na szczęście takie szerokie jakby te jasne pola. Tu ludzie idą w moją stronę i oni mają o jedno życie mniej ode mnie. I jak na razie to widzę, że im dobrze idzie i oni je zachowają po prostu. Oj, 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 do jasnego, dobra. Okej, już mają po jednym życiu, a ja mam 3 życia, słuchajcie, więc to będzie Podejrzewam, moja wygrana. No jest, to już moja jest wygrana, bo widzę, bo przetrwałam tylko ja. No i teraz sprawdźmy, czy pobiję rekord. Na pewno pobiję już swój rekord, bo tak długo nigdy tutaj nie byłam. I teraz mówię wam, mam taką presję, bo wszyscy stoją i się na mnie patrzą i to jest taka presja, taki stres. Ale jakbym tak dotrwała do setnej wave'a. Nie, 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 nie! Ej, zmyliło mnie to, bo myślałam, że tutaj będzie jasne. No nieźle. Jakbym dotrwała, to byłby normalnie sztos i w ogóle ekstra sprawa. Tutaj mamy shop też i jestem ciekawa, czy możemy sobie kupić też speeda. Myślę, że na pewno i to by było bardzo duże ułatwienie. No dobra, skoczyłam, ale i tak mnie dotknęło niebo. No powiem wam, że już tutaj 66. fala to jest ciężko, bo no to naprawdę w ciągu kilku sekund upada te nasze niebo, także jest troszeczkę ciężko, wiedziałam, że w tą stronę będę musiała iść. No i jakbyśmy mieli nawet tego speeda, to on później też by nam po prostu przeszkadzał, bo za szybko byśmy chodzili. Pyk! Okej, Belka 71 runda, zapisane, więc ciekawa jestem, czy teraz to pobiję, ale szczerze wam powiem, że wątpię, że to pobiję, bo no to jest i tak mega, mega dobry wynik. No i zostałam sama, więc w sumie co by tutaj sobie znowu ja za cel postawić w tej grze, nie mam pojęcia. No chyba powiem wam, że trzeba pobić po prostu swój rekord. W takim razie czekamy, aż skończy się tutaj. Nie, zaraz! Przetrwaliśmy jako pierwsi na normalu, to dajmy teraz icy. Czyli może tutaj będzie lód. A dzięki temu, że widzowie często małpują po mnie, no to wybierzemy ten game mode. I to może być o wiele, wiele cięższe, no bo będzie może lód na, wiecie, podłodze i będziemy się ślizgać. Także okej. Cel pierwszy osiągnięty, że zdobyłam pierwsze miejsce na normalu. Teraz mam nadzieję, że będzie icy. Tak, jest icy wybrane. No tak, to jest lód. I całkiem inaczej się chodzi, się ślizgamy, słuchajcie. No to będzie nieźle. Za pierwszym razem wątpię, abym zdobyła pierwsze miejsce, ale drugim razem możemy to spróbować. Myślałam, że odcineczek dziś będzie krótki, że jakiś 10-minutowy, ale dość fajnie się w to gra, no i też długo grałam w poprzednią rundkę. Więc myślę, że sobie tutaj jeszcze chwilę pogramy, tak do 20 minut. No dobra, staramy się, tutaj przytrzymujemy najdłużej te 3 życia nasze. Nie muszę zmieniać miejsca, także dobrze akurat stałam. Czy ktoś teraz padnie? No nie, teraz nikt... A nie, padła dziewczyna. Tylko gdzie ja jestem? Bo jest nas tak tutaj dużo, że nie widzę. Tu wydawało mi się, że dziewczyna, która padła, miała 3 życia. Więc czy tak przypadkiem nie jest, że na przykład tracimy po jednym życiu, jak muśnie nas te niebo A jak mamy nawet 3 życia i niebo tak na nas spadnie, to czy właśnie wtedy tracimy te życie? To jest bardzo ciekawe, ale nie chcę tego sprawdzać, słuchajcie, i najlepiej byłoby zmienić tu miejsce, bo jest tu kilka blondynek i ja po prostu sama siebie nie widzę, jakoś ciężko jest mi siebie zobaczyć tutaj i nie wiem, gdzie dokładnie stoję, czy jestem na cieniu, czy jestem na czymś jasnym. No, ślizgamy się tutaj nieźle. A jeszcze później, jak będą te wave'y szybko leciały, to trzeba mieć też farta moim zdaniem już wtedy, bo będzie ciężko, Belka, nie ślizgaj się. No dobra, kilka osób już ma po jednym życiu, także podejrzewam, że oni będą pierwsi wyeliminowani po prostu i będzie nas tutaj mniej osób. Dobra, cofam się jeszcze tutaj. No, ten chłopak miał 3 życia. Musiała go jakoś nieźle dotknąć ta ściana po prostu. Dobra, lecimy tutaj na coś jasnego. Wave 19 dopiero. No ale spoko, mamy 3 życia, więc jest to dobry wynik. Tak do 25 bym chciała chociaż dotrwać. Dobra, musiałam się cofnąć. Ogólnie ciekawa jestem, jakby to było z ogonem, ale nie chciałam już ryzykować, wiecie, zwalać na ten ogon, więc od razu go usunęłam. Uf, ja mam 3 życia. Nie, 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 pyk, stój! No widzieliście, po prostu się pośliznęłam. No i musły mnie ściany i nieźle, było tutaj za dużo osób, no mało widziałam. Mam jedno życie, no ale mam wave 27 już, a nie 25, także też już jestem zadowolona. Jest dużo ludzi z jednym życiem, więc mam nadzieję, że oni <laughs> odpadną. No gdzie? Ale niefartownie staliśmy, słuchajcie, wszystkich nas tutaj załatwiło. Taki po prostu wzór nieba był, no trudno, słuchajcie. No dobra. IC to będzie 32. Ice, dobra, okej. Czuję się jak księgowa po prostu, jak piszę na tej kartce. <laughs> Ja nie mogę. No nie wiem, teraz może spróbujemy jeszcze raz te IC. Jak nie uda nam się pobić tego naszego rekordu 32, no to damy na hard, ale będzie wtedy nieźle. A tutaj mamy podczas oczekiwania właśnie gdzieś niby obby, bo było napisane, tak, jest. Obby hard. Obby hard tylko? Naprawdę? No dobra, to próbujemy. Wow, wow, okej. Szerokie skoki muszą tutaj chyba być. No dobra, pyk. A teraz gdzie? Tutaj wskoczę? Dobra, wskoczyłam. Czy tutaj się muszę cofnąć? No nie wiem. Tak, tutaj. Pyk, okej. Ale to jest chyba za wysoko, żebym ja wskoczyła. Ej, wskoczyłam, nie wierzę aż. No prawie, ale już i tak byłam daleko. No dobra, mam 3 życia, czyli co? Dobra, mamy wstęp. Aha, i głosowanko. Zaraz będzie głosowanko. Ja muszę stać szybko na ice, żeby widzowie wiedzieli, gdzie iść tutaj.
Więc poczekamy tutaj sobie szybciutko. I Icy, dobra, na środeczek. Nie, jeszcze nie na hard. Do mnie, do mnie, chodźcie do mnie więcej osób. Do mnie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Icy, a nie hard. Hard będzie kolejne. Pliska, pliska. No weźcie, weźcie, to mój odcinek. <laughs> Zostało wybrane, no i zaczynamy. Pyk, idziemy do jasnego, nie ślizgaj się tak mocno. 32 musimy pobić, no dobra, gdzie ja stoję? Dobra, dobrze stoję, jest okej. Gramy już tak z około 18 minut, no zagapiłam się. Także jeszcze sobie chwilę pogramy. To będzie już ostatnia rundka Icy i później zrobimy te dwie mapki, dwie rundy z hardcorem. I będzie koniec już odcinka i zobaczymy, kto tam z widzów jest na... Chociaż to też nie warto jest patrzeć jakby na tego leaderboarda teraz, bo wiecie, każdy po prostu tutaj dołączył do gry w różnym czasie. No i po prostu osoba wystarczyło, która dotarła tutaj pierwsza, no to sobie tutaj pogrywała w te rundki i wystarczy tak i zdobyła już największą ilość punktów, więc w sumie nie będę patrzeć na leaderboarda, bo to też nie jest tak aż do końca dobrze do zmierzenia, więc to nie w takim razie, no ale tutaj myślę, że i tak jest spoko, że widać tutaj tych widzów, jak oni sobie radzą. Czy ja mam 3 serca? Tak, mam 3 serca, dobrze, jest okej. Dość dużo nas tutaj jeszcze jest, także bym chciała, aby no tam ktoś tam odpadł już, <laughs> bo wtedy ja lepiej na tym wypadnę po prostu. Ale mają jeszcze, wiele osób ma jeszcze 3 życia. No, także chyba będzie ciężko. Słuchajcie, nie ślizgaj się. Oj. No jak? Przecież nie stałam! To wystarczyło tak blisko i już mnie ten dotknęło? To jest w ogóle nie fair. Dlaczego już mam 2? No i już pójdzie mi źle. To jest nie fair. 17 wave, a ja muszę mieć ponad 30? Bardzo to jest ciekawe. No, muszę mieć 33 co najmniej, żeby swój rekord pobić. Ja nie wiem, ja się tak nie bawię. Okej. Jeden chłopak musiał oberwać nieźle od nieba, że padł z 3 życiami. Także słuchajcie, w sumie spoko. Bo muszę pamiętać, że jeszcze ci ludzie mogą paść, a nie tylko ci z jednym życiem. Dobra, zatrzymuję. Jakim niby cudem mnie dotknęło? Przecież to nie jest w ogóle niemożliwe. Ej, musicie teraz cofnąć nagranie i powiedzieć mi, jak to możliwe, że ja teraz mam już tylko jedno życie. To jest oszustwo. Nie! No i to jest oszustwo! Nie gram w Icy więcej. Nie ma. 26. Co to jest? Ale wstyd, słuchajcie.
Ja sobie teraz poczekam, bo się zdenerwowałam na tą mapę i wybierzemy hard. Mam nadzieję, widzimy się z powrotem. Okej, osoba tutaj, która wygrała, miała ponad 40 wave'ów. I słuchajcie, weszłam w shopa i tutaj nieźle można sobie oszukać tą grę. Bo jeśli będziemy wiele grać w tą grę i zajmować, wiadomo, większe miejsca, no to możemy sobie dokupić życia i nawet można dokupić sobie 3 życia, także nieźle. Ja lecę na hardcore, bo mimo że pisałam, to oni nie wiedzą gdzie. I jeszcze co chciałam wam powiedzieć, no i za Robuxy też można sobie kupować. Także nieźle, no ale dobra, ja tam nie chciałam jakby mieć żadnych boostów, czy tam oszukiwać, zwał jak zwał. Gram tak normalnie jak wszyscy widzowie, także są wyrównane szanse, ale można coś takiego sobie kupić. Mamy teraz hardcore i jest wave pierwsza. I na czym będzie polegał ten hardcore, musimy to sprawdzić, bo ja nie wiem. Czy będzie to polegało na jakiejś większej szybkości, czy może na trudniejszych jakichś właśnie wzorach tego nieba. Coś mi się tak wydaje, że szybkość to jest coś normalnego, że później będzie wiadomo wzrastała. Ale te właśnie tutaj, chociaż śnieżynka już była. No nie wiem, słuchajcie, no ale dobra, nieważne. Najważniejsze, aby po prostu przetrwać jak najdłużej. Mamy 3 i teraz muszę uważać, żeby w ogóle ściana mnie nie musła w ogóle. Więc najlepiej gdzieś tak na środku tego jasnego pola stawać i nie kusić losu, że ona mnie dotknie. Także okej, staramy się, staramy się, staramy się. Będzie to tutaj. Myślę, że na razie jest ok, także do 15 fali, no raczej na pewno tutaj dotrwamy. Dobrze, że nie ma już ice, także się nie ślizgamy. Właśnie, bo to w ice mi tak się robiło, bo to było naprawdę ciężkie. Szukamy jasnego, to na pewno nie było tu, ok. To jest duży taki jasny placek, więc jest to łatwe. Pyk, tutaj musimy iść. Oj, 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 Belka, weź stój najlepiej na środku. Tu jeszcze się przesunę. Okej, wave 14 już szybko idzie. Także o wiele szybciej wydaje mi się, że ściany tutaj upadają niż w poprzednich tych game modach. No dobra, ileś tam osób już odpadło, widzę, bo stoją tam na boku właśnie mapy, a jedna dziewczyna sobie jeździ. No i tu wszyscy mają 3 życia, z tego co widzę. W tej rundzie. Oj, okej. Czy ktoś ma 2 albo 1? Nie, wszyscy mają po 3. No słuchajcie, wyrównana walka tutaj. I nadal mamy po 3 życia, no nieźle. No to będzie ciężkie i tutaj pyk. O, co? No ale jak to?
Ale na mnie nie spadła ściana tak konkretnie, tylko mnie dotknęło lekko. To jest nie fair w ogóle. 27 wave, okej, niech będzie. Ale potem zagramy sobie hard. Ostatni już raz. Hard to będzie. I w ogóle ostatni raz nasza rundka w tym filmie, więc muszę się, słuchajcie, postarać. Ładnie dzieci idą za mną i głosują na hardcore, także fajowsko. I zaczynamy zaraz ostatnią rundkę już w tym odcinku. Pyk, idę na środek. Żeby mnie tutaj nawet ociupinka nie dotknęła, bo to jest nie fair, słuchajcie. O, jaki ładny wzór, tego jeszcze nie było. Chyba tego nie było. O, tutaj widzowie siebie pozdrawiają, więc słuchajcie, jeśli kogoś tutaj koleżanka bądź kolega gra, no to patrzcie, co oni czasem piszą, bo oni pozdrawiają tutaj właśnie swoich znajomych, albo swoją klasę, albo swoje siostry i tak dalej, i tak dalej. Także warto sobie tutaj patrzeć, bo ja czat mam wyłączony. No bo też niestety się zdarza, że brzydkie rzeczy są pisane, ale dziś to się nie zdarzyło, więc grzeczne dzieci tu są ze mną, słuchajcie. No dobra, szukamy jakichś wolnych pól, mamy 10. wave, a mamy mieć 28 co najmniej, aby pobić swój rekord. Muszę utrzymać te 3 życia, bo taka jestem pewna siebie, kiedy mam te 3 życia, a właśnie zapominam o tym, że ta ściana może mnie załatwić. Także stoję bardzo dobrze na prawie środku, także jest ok. Wave już 13, ja tutaj się lekko poprawię, no i jest ok. Wave 14, pyk, dobra, jest ok. No i faktycznie to będzie już ostatnia rundka, bo filmik długi już wychodzi. Mam nadzieję, że obejrzy... Co? To jest nie fair w ogóle, to jest oszukaństwo, 10 w ogóle rund mniej. To jest nie fair, nie grajcie w hardcora, słuchajcie. No ale dobra, trudno. Ja wam jeszcze chciałabym przypomnieć, że na Bella Stay są breloki. Tak długo oczekiwane na mnie znalazły się już w końcu breloki właśnie na stronie bellastay.pl, więc tam was serdecznie zapraszam. No i jeśli filmik wam się podobał, to zostawcie 12 tysięcy łapeczek do góry, subskrybujcie kanał, dzyndzolcie dzwoneczkiem. Nie płaczcie ci, którzy po prostu nie dotarli tutaj, nie zmieścili się na serwie, bo będziemy sobie grali z widzami jeszcze nie raz w inne giereczki. Link właśnie do tego serwera będzie się pojawiał na społeczności, na YouTubie i na fejsie, na mojej grupie Kociaki Belli. A kto nie wie, która moja grupa jest prawidłowa, bo jest dużo podrób i już mówię to chyba setny raz, to jak macie mój film na YouTubie, pod tytułem filmu jest opis, który musicie sobie rozwinąć i tam macie wszelkie linki do właśnie sklepu, do mojej grupy na fejsie, do Instagrama, także tak przekieruję was to właśnie na prawidłowe konta. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Ja się z wami już dzisiaj żegnam. Pa, pa!